Wyznaczasz sobie cele, realizujesz je, ale w konsekwencji i tak z tego nic nie wychodzi, nawet jeśli próbujesz wielokrotnie. Brzmi znajomo? Na pewno tak. Jeśli masz problem z wyznaczaniem i realizacją celów, koniecznie obejrzyj to wideo. Dzisiaj opowiem Ci o metodzie wyznaczania celów, która całkowicie zmieniła moje życie i jestem przekonana, że zmieni również Twoje. Ten sposób zmieni całkowicie Twoje podejście do wyznaczania celów, ich realizacji, ale przede wszystkim doda Ci ogromnej motywacji do działania. Zapraszam do oglądania. Witajcie w Akademii Technik Rozwoju. Dzisiaj o niesamowicie skutecznym sposobie wyznaczania celów. Za chwilę poznacie 10 kroków, które całkowicie zmienią Wasze życie. Ten sposób wykorzystuję do wyznaczania zarówno małych, jak i dużych celów. Dzisiaj skupię się na małym celu i pokażę Wam na własnym przykładzie, na przykładzie własnego celu, który już zrealizowałam, krok po kroku, jak to wszystko działa. Natomiast jeśli chcecie z tego mojego monologu wynieść jak najwięcej dla siebie, to zachęcam Was do tego, żebyście wzięli kartkę i długopis i zapisywali te elementy, o których będę mówiła, że warto je zapisać. Zaczynajmy. Krok pierwszy. Ustal swój cel. Twój cel musi być realny. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli chcę schudnąć 20 kg, to nie zrobię tego w ciągu miesiąca. Najlepiej taki duży cel podzielić sobie na mniejsze cele, czyli na przykład chudnę 5 kg w ciągu miesiąca. Dlaczego warto zacząć od małych celów? W naszych głowach te małe cele są bardziej realne, są nam bliższe. Jeżeli sobie wyznaczymy mały cel, to też będziemy mogli świętować jego realizację, co z kolei zmotywuje nas do dalszego działania. Moim celem, słuchajcie, było wstawanie wcześniej. Przez tę całą pandemię mój rytm dnia uległ całkowitemu zaburzeniu, dlatego właśnie chciałam zacząć wstawać o 7 rano. Krok drugi. Sprecyzuj swój cel. Mamy już cel, teraz musimy go doprecyzować. W moim przypadku to było wstawanie o 7 rano, natomiast musiałam sobie doprecyzować po pierwsze, od kiedy? Ja chciałam zacząć wstawać rano w ciągu 2 najbliższych tygodni. Druga rzecz to było to, że chciałam wstawać tylko i wyłącznie od poniedziałku do piątku. W weekendy postanowiłam sobie, że będę spać dłużej. To była taka moja, to jest w zasadzie cały czas taka moja nagroda, że mogę sobie pospać dłużej. No więc jeśli Ty zaczynasz na przykład biegać, to musisz sobie ustalić, jak długo będziesz biegać i od kiedy zaczynasz biegać i na jakich dystansach będziesz biegać. Krok trzeci. Zapisz to wszystko na kartce i tę kartkę przyklej sobie w jakimś widocznym miejscu, żebyś mógł na nią codziennie patrzeć i codziennie pamiętać o tym swoim celu. Krok czwarty. Odpowiedz sobie na pytanie, jak zmieni się Twoje życie, kiedy już osiągniesz swój wymarzony cel.
Spróbuj to sobie zwizualizować. No więc ja za 2 tygodnie wstaję o 7 rano, mam czas na ćwiczenia, potem jem sobie spokojnie śniadanie, potem idę do pracy, kończę o 17, mam czas na relaks, mam czas na czytanie książki, mam czas na spacer, na obowiązki domowe i kładę się spać o 23. Jestem bardziej wypoczęta, mam więcej energii, robię więcej rzeczy i przede wszystkim nie stresuję się i jestem spokojna, bo mam czas na wykonanie swoich zadań. Teraz Twoja kolej. Zatrzymaj to wideo i zapisz sobie na kartce hasłowo, jak zmieniło się Twoje życie, kiedy osiągnąłeś już swój cel. Krok piąty. W tym kroku proszę Cię, żebyś zastanowił się, jak wygląda teraz, w tej chwili Twoje życie w kontekście realizacji Twojego celu. I moje życie przed realizacją tego celu wyglądało tak, że wstawałam dość późno, między 8:30 a 9, że robiłam wszystko w pośpiechu. Nie miałam czasu na realizację wszystkiego, co sobie zaplanowałam. Chodziłam późno spać i byłam zmęczona. Miałam zdecydowanie mniej energii i zapału do czegokolwiek. Teraz proszę Cię, zatrzymaj to wideo i zapisz na kartce to, jak wygląda ten Twój dzień, jak wygląda to Twoje życie teraz przed realizacją celu. Krok szósty. Teraz proszę Cię, zastanów się, jakimi sposobami możesz osiągnąć ten cel. Już Ci podpowiadam, o co chodzi. Po pierwsze, zastanów się, jaki byłby taki najbardziej naturalny sposób osiągnięcia Twojego celu. Coś, co jako pierwsze przychodzi Ci na myśl. U mnie to było po prostu wstawanie o 7 rano i kładzenie się o 23. Teraz zastanów się nad plusami i minusami takiego rozwiązania. Sposób drugi. Pomyśl sobie o osobie, która jest dla Ciebie ważna, która jest dla Ciebie autorytetem i zastanów się, jak ta osoba podeszłaby do rozwiązania tego problemu, jak ona by starała się osiągnąć ten cel. Ponownie wypisz plusy i minusy. Sposób trzeci. Teraz proszę Cię, zastanów się nad tym, jaka byłaby najbardziej szalona droga osiągnięcia tego celu. Dla mnie najbardziej szaloną drogą byłoby to, że będę wstawać o 7 rano, niezależnie od tego, o której położę się spać. Ponownie zapisz plusy i minusy takiego rozwiązania. Kolejny sposób. Zastanów się, jaka byłaby najtrudniejsza droga osiągnięcia tego celu i ponownie wypisz plusy i minusy. U mnie taką najtrudniejszą drogą byłoby zastosowanie się ściśle do harmonogramu, czyli bez względu na to, co się dzieje, chodzę spać o 23 i wstaję o 7 rano.
I ostatni sposób, zastanów się proszę, jaka byłaby najłatwiejsza dla Ciebie droga osiągnięcia Twojego celu. W moim przypadku to było przestawienie budzika 15 minut wcześniej, każdego dnia. A więc każdego dnia wstaję 15 minut wcześniej. Pierwszego 15, drugiego dodaję kolejne 15 i tak dalej, aż dojdę do tego mojego wymarzonego, upragnionego celu. Ponownie wypisz plusy i minusy takiego rozwiązania. Krok siódmy. Teraz chciałabym Cię prosić o to, żebyś spojrzał na to wszystko, co wypisałeś sobie w kroku szóstym, na te wszystkie drogi, które wypisałeś i żebyś to sobie na spokojnie jeszcze raz wszystko przeczytał. Krok ósmy. Teraz czas na wybór rozwiązania, czas na wybór drogi, którą osiągniesz swój cel. To może być jedna droga spośród tych wszystkich, które przyszły Ci do głowy, spośród tych wszystkich wypisanych, ale to może być też miks tych dróg. W moim przypadku to była ostatnia droga, a więc wstawanie 15 minut wcześniej, najłatwiejsza, ale najbardziej skuteczna w moim przypadku. Krok dziewiąty. Teraz zastanów się, co zrobisz jako pierwszy, jaki będzie Twój pierwszy krok do osiągnięcia Twojego celu. W moim przypadku to było pójście spać 15 minut wcześniej i nastawienie budzika również 15 minut wcześniej niż zwykle. Krok dziesiąty. Działaj! Co daje Ci ta metoda? Ta metoda pozwala Ci uzmysłowić sobie, jakie realne korzyści możesz odnieść, kiedy zrealizujesz swój cel. Wizualizujesz sobie swoją przyszłość, widzisz siebie jako osobę, która ten cel osiągnęła. Dodaje Ci to więcej pewności siebie i więcej motywacji. A co najważniejsze, uzmysławiasz sobie, że jest bardzo wiele dróg dojścia do Twojego celu i niekoniecznie muszą one być tak trudne, jak wcześniej o tym myślałeś. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.